Kochani, powstańmy na chwilę. Teraz tak nabierzmy głęboko powietrza w płuca i usiądźmy. Troszkę dotleniliśmy mózg, a więc możemy dalej znowu słuchać. Dobrze, kochani. Pewien człowiek postanowił zbudować sobie przy domu altanę. Altana to jest dobra rzecz. To jest bardzo fajna budowla ogrodowa. Tam można usiąść z rodziną bezpiecznie, schronieni przed wiatrem, przed deszczem. Można zrobić grilla, można wypić sobie herbatkę, posiedzieć z dziećmi. Dzieci mogą tam schować swoje zabawki, mogą schować tam swoje rowerki. Więc postanowił wybudować sobie altanę. Ale o dziwo, do wybudowania tej altany wcale nie zatrudnił firmy budowlanej. Wcale nie zatrudnił nawet sąsiadów, dorosłych mężczyzn, którzy by mu pomogli, ale najpierw zgromadził materiał, a potem powiedział żonie, że będzie tą altanę budował razem ze swoimi dziećmi. Kilkunastoletnimi, kilkuletnimi, dwóch synów miał, jedną córkę, powiedział, z nimi wybuduję tą altanę. Wszyscy byli bardzo zdziwieni, wręcz oszołomieni. Jak to, z dziećmi chcesz budować tą altanę? Od tego są firmy, od tego masz sąsiadów, którzy by ci pomogli. On powiedział, nie, wybuduję ją z dziećmi, z tymi dziećmi zaczął tą altanę budować. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że firma budowlana wybudowałaby ją pewnie w tydzień. On z sąsiadami wybudowałby ją pewnie w 2 tygodnie, a z dziećmi budował 1,5 miesiąca. Ojej, ile przy tym było zabawy, ile było krzyku. Dzieci bardzo się cieszyły, były zaangażowane. Trzeba było te belki postawić, na tych kotwach wbić w ziemię, te poprzeczki, potem przykryć ten dach, to wszystko. Żona tylko ciągle latała z bandażami, bo to się dziecko uderzyło w palec, bo to coś się tam skaleczyło, bo coś to się stało. Ale w końcu ta altana nie była aż taka piękna, jak wybudowałaby ją zapewne firma budowlana. Nawet jak wybudowałby ją sąsiadami, może nie była taka piękna. Troszkę może było tam krzywo, coś było przekoszone, gwoździe nie były wbite tak równiutko, ta papa była troszkę krzywo położona na dachu, ale jakaż była radość, gdy z żoną i z dziećmi weszli do tej altany, rozłożyli stoły, a potem usiedli, żeby urządzić sobie grilla, wypić razem herbatę. To oni wybudowali tę altanę. Jakie dzieci były dumne i zadowolone, szczęśliwe. To nasze dzieło, to nasza altana przez nas wybudowana.
Wiecie co, to jest rzecz niezwykła i niesamowita, że Bóg pragnie mieć z człowiekiem, pragnie mieć z człowiekiem społeczność, z tobą i ze mną i pragnie użyć nas jako ludzi niedoskonałych do wykonania, do wybudowania swojego wielkiego dzieła, którym jest Królestwo Boże, którym jest Kościół Pana Jezusa Chrystusa. To niezwykłe, że Bóg do tego dzieła nie zatrudnił aniołów, którzy pewnie doskonale by wszystko robili. Doskonale ten anioł, który stanąłby tutaj na moim miejscu, powiedziałby zapewne kazanie. Pewnie doskonale jakiś inny anioł zrobiłby coś innego. Piękniej chór aniołów śpiewałby i grał tutaj. Ale Bóg do tego nie zatrudnił aniołów, tylko nas, niedoskonałych ludzi, abyśmy budowali Boże Królestwo, abyśmy budowali Boży Kościół. Gdy sięgam do Bożego Słowa, do pierwszej Księgi Mojżeszowej, to dowiaduję się tam, że Bóg w zasadzie od samego początku zlecał ludziom wykonywanie Jego pracy, Jego dzieła. Wyposażył Adama do uprawiania ziemi, do nadzorowania zwierząt, do pracy właśnie w ogrodzie Eden. I w pierwszej Księdze Mojżeszowej już w drugim rozdziale i 15 wersecie czytamy tak. I wziął Pan Bóg człowieka i osadził go w ogrodzie Eden, aby uprawiał i strzegł. I dalej w pierwszym rozdziale, w 28 wersecie czytamy jeszcze. I błogosławił im Bóg i rzekł do nich, czyli do ludzi, do Adama i Ewy: rozradzajcie się, rozmnażajcie, napełniajcie ziemię, czyńcie ją sobie poddaną, panujcie nad rybami morskimi, nad ptactwem niebios i nad wszelkimi zwierzętami, które się poruszają po ziemi. Utworzył więc Pan Bóg z ziemi wszelkie dzikie zwierzęta i wszelkie ptactwo niebieskie i przyprowadził do człowieka, aby zobaczyć, jak je nazwie, a każda istota żywa miała mieć taką nazwę, jak nada jej człowiek. Aby go człowiek strzegł i aby uprawiał ten ogród. A więc widzimy, że to jest niezwykłe, że Pan Bóg od samego początku angażuje człowieka do budowania Jego królestwa, do tego, aby to dzieło było wykonywane. Ja myślę, że to nie było takie łatwe dla Adama. Musiał strzec tego ogrodu, musiał go pilnować, musiał uprawiać ziemię, musiał nazwać te wszystkie zwierzęta. To była praca, którą Pan Bóg mu właśnie powierzył.
Myślę, że to jest taka wielka odpowiedzialność i dzisiaj to nasza wielka odpowiedzialność za miejsce naszego doczesnego pobytu. Jesteśmy tutaj teraz na tym miejscu i Bóg zachęca nas do tego, żeby to nasze życie było życiem pracowitym, uczciwym, żebyśmy w tej naszej ziemskiej ojczyźnie robili wszystko, co należy robić. Bez kłamstwa, bez kombinowania, bez oszustwa, ale uczciwie. Dlatego Boże Słowo mówi, wszystko cokolwiek czyńcie, czyńcie jak dla Boga, czyńcie jak dla Pana Jezusa Chrystusa. Czy pracujesz, czy żyjesz na co dzień, czy wykonujesz jakąkolwiek inną pracę. Boże Słowo zachęca nas, czyń to tak, jakbyś czynił to dla samego Boga. Dlatego Boże Słowo zachęca i mówi nam, że mamy odpowiedzialność za miejsce naszego doczesnego pobytu. Fantastyczna historia, gdy Bóg chciał zbudować dla siebie mieszkanie tutaj na ziemi wśród Izraela, którego dopiero co wyprowadził z niewoli babilońskiej, z niewoli egipskiej, wyprowadził ten naród, jak pamiętamy tą historię. Ten namiot zgromadzenia i świątynię to też ciekawe, nie zstąpił z nieba, nie posłał aniołów, aby wybudowali ten namiot zgromadzenia, wielki, wspaniały, ale zatrudnił do tego tych, którzy wyszli z Egiptu, Izraelitów. Zatrudnił ich, aby skonstruowali. Ja myślę, że gdy czytam Boże Słowo, to pracowało nad tym przybytkiem naprawdę wiele set, a może nawet tysięcy Izraelitów, rzemieślników, kobiety tkały, pracowali artyści, pracowali budowlańcy, cieśle, aby wybudować na pustyni przybytek dla naszego Boga, dla Boga. I chciałbym, żebyśmy znowu przeczytali ten fragment także z drugiej Księgi Mojżeszowej. Polecam w ogóle, aby przeczytać to. Studiowałem i doszedłem do niesamowitych wniosków, gdy troszeczkę poczytałem na ten temat. Czytamy w drugiej Księdze Mojżeszowej w 35 rozdziale takie słowa. Wtedy rzekł Mojżesz do całego zboru synów izraelskich, mówiąc: oto sprawa, którą nakazał Pan. Sprawa, którą nakazał Pan. Zbierzcie od siebie dar ofiarny dla Pana, każdy, kto jest ochotnego serca, i przynieście je jako dar ofiarny dla Pana. Złoto, srebro, miedź, fioletową, czerwoną purpurę, karmazyn dwukroć barwiony, bisior, sierść kozia, skóry barwione baranie, skóry borsucze, drzewo akacjowe, oliwę do świecznika, kamienie onyksowe, drogie kamienie. No. Wszyscy zaś, którzy są wprawieni w rzemiośle wśród was, niech przyjdą i zrobią wszystko, co Pan nakazał. Przybytek, jego namiot, przykrycie, zapinki, deski, rygle, słupy, podstawy, skrzynie jej drążki, wieko, okrycie, zasłonę, stół jego drążki, wszystkie jego przybory, chleby pokładne, świeczniki do oświetlenia, wszystkie jego przybory, ołtarz kadzidlany, ołtarz całopalenia, zasłony.
Przychodzili zarówno mężczyźni, jak i kobiety, przynosili wszystkie dary, obrączki, kolczyki, pierścienie, naszyjniki, wszelkie przedmioty złote. Każdy składał to, co miał ze złota Panu. Każdy, kto posiadał fioletową, czerwoną purpurę, karmazyn, dwakroć barwiony bisior, to taki bardzo drogi, wspaniały, biały materiał, sierść kozią, skóry baranie, skóry borsucze, drzewo akacjowe, przynosili je. Wszystkie kobiety biegłe przędły własnoręcznie przynosiły przędziwo, fioletową i czerwoną purpurę, karmazyn. Wszystkie też kobiety, które Bóg pobudził serce, przędły umiejętnie kozią sierść. Książęta zaś przynosili kamienie onyksowe, drogie kamienie, wonności, oliwę. Można poczytać o tym. Wiecie co? Wszystko wspaniale. Wszystko cudownie, tylko wyobraźcie sobie, że oni to wybudowali na pustyni. Był ktoś z was na pustyni? Byliśmy dwa razy z Beatką na pustyni egipskiej. To jest po prostu pustynia. Tam jest piasek, tam są gdzieś jakieś skały, czarne góry. Od czasu do czasu gdzieś może jakaś oaza, parę palm. I oni to wszystko wybudowali na pustyni. Tam nie było Castoramy, żeby pojechać, kupić wiertarkę, szlifierkę kątową, wiertła, inne rzeczy, strugi, heble. Tam nie było składu drewna, żeby kupić drzewo akacjowe, powiedzieć, proszę przyszlifować mi te deski, przefrezować. Tam nie było zakładów z pięknymi, drogimi materiałami, z bisiorem, z jakimiś innymi tkaninami. To była pustynia. I gdy czasem to czytamy, to tak przeczytamy, idziemy dalej. Ale skąd oni wzięli materiał? Tam nie było sklepu jubilerskiego, żeby kupić złoto i srebro. Tam nie było warsztatów, tam nie było niczego. To była pustynia. I oni to wszystko wykonali. I gdy czytamy, jak to było wykonane precyzyjnie, doskonale, to głowa mała po prostu. Więc cały materiał, który mieli, przynieśli z sobą z Egiptu. Tam w Egipcie przez 400 lat Bóg ich nauczył, co to znaczy murować, co to znaczy być cieślą. Faraon sobie życzył, żeby te jego budowle były ozdobione złotem, pokryte deskami z drzewa akacjowego, bardzo drogiego, pięknego, wspaniałego, odpornego na warunki atmosferyczne drewna. Tam się tego wszystkiego nauczyli, a potem nie czytamy tego w Biblii, oprócz tego, że rzeczywiście złupili Egipt, bo napożyczali drogich kamieni, złota, srebra, tego wszystkiego od swoich sąsiadów. Zresztą cóż to było za 400 lat niewoli? Chyba im się należało. Ale widocznie Pan Bóg rozkazał im również, żeby zabrali ze sobą skóry, baranie, kozie, żeby zabrali ze sobą nawet deski.
4-5-metrowe deski. I oni to wszystko nieśli. Uciekli z Egiptu, uciekali z Egiptu, bo jest tam napisane, w pośpiechu opuścicie Egipt. Wiecie, jak się ucieka, to wiecie, co się robi? Bierze się plecak albo jakąś torbę, kurtkę na plecy, czapkę i się wieje po prostu. A za chwilę ten faraon gonił ich z całym wojskiem, a potem musieli przejść przez Morze Czerwone. I oni z tym wszystkim szli. Z tym złotem, srebrem, ze skórami baranimi, z materiałem, może z włóczką, nieśli deski 5-metrowe akacjowe, jakieś belki, różne narzędzia, wszystkie. Oni z tym wszystkim szli. Pan Bóg to wszystko przygotował, przewidział. A potem na pustyni powiedział do nich: wybudujcie mi przybytek. A przybytek, wymiary przybytku świątyni. Składał się z ogrodzenia, z takiego płotu, z takiego ogrodzenia, można powiedzieć. Miało ono długość 46 metrów, szerokość 30, wysokość 2,5 metra. A więc to miało wielkość boiska do piłki ręcznej, tak mniej więcej, do koszykówki, do piłki ręcznej. Były poustawiane 2,5-metrowe deski z drzewa akacjowego, które zamontowane były na odlewanych z mosiądzu ciężkich podstawach, żeby wiatr nie przewrócił. I oprócz tego ten biały bisior otaczał dookoła, więc od deski do deski to było wszystko przysłonięte, zasłonięte białym bisiorem. 46 metrów długości, 30 metrów szerokości, 2,5 metra wysokości. Sam namiot w środku, namiot zgromadzenia, który się znajdował, miał długości 14 metrów, szerokości 5 metrów i 5 metrów wysokości. Również deski z drzewa akacjowego, które na ciężkich podstawach stały, dookoła bisior biały i przykryty był trzema warstwami. Od środka białym bisiorem, potem kozią skórą barwioną i barwioną baranią skórą. Trzy warstwy. To wszystko trzeba było tam na pustyni zrobić. Oprócz tego poczytajmy to sobie, jak precyzyjnie były wykonane pewne rzeczy ze złota, ze srebra. Ja już nie mówię o tym stole, gdzie były chleby, czy o skrzyni samej, ale jakieś zapinki, haczyki, żeby to wszystko ze sobą spiąć. To wszystko było wykonane ze złota, ze srebra. Ubiór kapłana, przebogaty, z pięknymi 12 kamieniami drogocennymi. A ktoś zadał sobie trud w dzisiejszych czasach i analizując to wszystko podliczył, ile by to mogło kosztować. Tyle złota. Tu jest nawet podane, ile tego złota, ile tego wszystkiego było. Wiecie, ile to wszystko mogło kosztować na dzisiejszy czas? Możecie podać jakąś kwotę? No śmiało, podajcie kwotę. Ile to wszystko mogło kosztować?
100 tysięcy złotych.
No.
10 milionów dolarów. 10 milionów dolarów. Dobrze. Kochani, Bóg powierzył nam, ludziom, dzieło budowania domu Bożego, Bożego Kościoła, Bożego Królestwa. I w liście do Efezjan, w tym fragmencie, który był czytany na początku, czytaliśmy właśnie takie słowa. A każdemu z nas dana została łaska według miary daru Chrystusowego. Dlatego powiedziano, wstąpiwszy na wysokość, powiódł sobą jeńców, a ludzi darami obdarzył. On ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a innych pasterzami, nauczycielami, aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary, poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości, dorośniemy do wymiarów pełni Chrystusowej, abyśmy już nie byli dziećmi miotanymi i unoszonymi lada wiatrem przez nauki, przez oszustwo ludzkie i przez podstęp prowadzący na bezdroża błędu, lecz abyśmy, będąc szczerymi w miłości, wzrastali pod każdym względem w Niego, który jest głową w Chrystusa, z którego całe ciało spojone i związane przez wszystkie wzajemnie się zasilające stawy według zgodnego z przeznaczeniem działania każdego poszczególnego członka, rośnie i buduje siebie samo w miłości. Powołani do budowania Królestwa Bożego. To cudowne, że Bóg powierzył nam to dzieło budowania Bożego Królestwa. I Boże Słowo mówi nam, że każdy jest potrzebny i ważny w Bożym domu, w Bożym Kościele. I ty, i ja, i każdy z nas, jak tutaj siedzi, ma zaproszenie, ma powołanie od Boga. Chodź, buduj razem ze mną Boże Królestwo, Boży Kościół, Boży dom. Dla każdego jest praca, dla każdego jest miejsce. Tak jak przy budowie tej wspaniałej świątyni. A teraz wyobraźcie sobie, że tą świątynię trzeba było co jakiś czas rozebrać, przenieść, może szli tydzień, a potem znowu ją postawić z powrotem, tak jak ona powinna wyglądać, zatrzymać się na miesiąc i tak wędrowali i wędrowali przez lata. Niesamowite dzieło. Ale Bóg prowadził ich przez te wszystkie lata. Bóg powołuje nas do swojego królestwa, do budowy, bez względu na wiek, na płeć. Jest, jak czytamy, wiele darów, wiele sposobów, wiele działań w Bożym Królestwie dla każdego z nas i dla ciebie także jest tam miejsce. I ty masz swoje miejsce i masz dar od Boga, aby Bogu służyć.
Tak jak mówiłem, Bóg przez wiele lat przygotowywał naród izraelski, szkolił, wychowywał. To jest niezwykłe. Taki Mojżesz urodził się w niewoli, ale był tak pokierowany przez Boga, że był wykształconym, odważnym, wspaniałym strategiem, mężnym człowiekiem. Potem Bóg posyła go na pustynię, gdzie przez 40 lat pasie owce. Uczy się opieki nad owcami, uczy się pokory, uczy się zaufania, poznaje pustynię, jak żyć na pustyni, jak znaleźć wodę. Potem Pan Bóg powołuje go do tego, żeby wyprowadził jego naród. Czasem młody człowiek zastanawia się, co chcą ode mnie ci rodzice? Dlaczego posyłają mnie do szkoły muzycznej, każą mi bębnić na tych klawiszach, albo na gitarze, albo na czymkolwiek. Mam już tego dosyć, ale tak się dzieje. Może nawet sami rodzice nie wiedzą dlaczego. Ale potem, gdy poznaje Pana, gdy oddaje mu swoje życie, to staje i zaczyna go wielbić, bo został do tego przygotowany. Bo tak Pan Bóg pokierował cudownie. Każdy ma miejsce w Królestwie Bożym i każdego Pan Bóg przez swoje życie chce przygotować, aby się wziął udział w budowaniu Bożego Królestwa. W pierwszym liście do Koryntian czytamy takie wspaniałe słowa o Bożych darach, o Bożym powołaniu dla każdego. 14 rozdział, 26 werset mówi nam: Cóż tedy, bracia, gdy się schodzimy, jeden z was służy psalmem, inny nauką, inny objawieniem, inny językami, inny ich wykładem. Wszystko to niech będzie ku zbudowaniu. A różne są dary łaski, lecz duch ten sam. I różne są posługi, lecz Pan ten sam. I różne są sposoby działania, lecz ten sam Bóg, który sprawia wszystko we wszystkich. A w każdym różnie przejawia się duch ku wspólnemu pożytkowi. Jeden bowiem otrzymuje przez ducha mowę mądrości, drugi przez tego samego ducha mowę wiedzy, inny wiarę w tym samym duchu, inny dar uzdrawiania w tym samym duchu, jeszcze inny dar czynienia cudów, inny dar proroctwa, inny dar rozróżniania, inny różne rodzaje języków, inny wreszcie wykład. Wszystko to zaś sprawia jeden i ten sam duch, rozdzielając każdemu poszczególnie jak chce, albowiem jak ciało jest jedno, a członków ma wiele, ale wszystkie członki ciała, chociaż ich jest wiele, tworzą jedno ciało, taki Chrystus. Bo też w jednym duchu wszyscy zostaliśmy ochrzczeni w jedno ciało. Gdy Pan Jezus Chrystus ogłosił panowanie Bożego Królestwa na ziemi poprzez swój Kościół, to zaprosił człowieka do pomocy. Do swoich uczniów powiedział takie słowa: proście więc Boga żniwa, Pana żniwa, aby wyprawił robotników na żniwo swoje. To żniwo to jest to, co dzisiaj Kościół Boży ma czynić, gdy głosi Boże Słowo, Ewangelię zbawienia, gdy przyprowadza ludzi do Pana Jezusa Chrystusa.
Bóg zaprasza ciebie do budowania Bożego Królestwa, do pracy, do służby w Kościele Bożym. Jeżeli nie jesteś jeszcze Jego dzieckiem, to zaproszenie jest również dla ciebie. A więc co mam zrobić, żeby odpowiedzieć na Boże wezwanie, żeby rzeczywiście służyć Bogu w Kościele? Bo warto, bo Bóg zachęca cię do tego wspaniałego, zaszczytnego dzieła. Przede wszystkim zostać Bożym dzieckiem. Zostać Bożym dzieckiem. Gdy czytamy Stary Testament, to w służbie przy świątyni mogli brać udział tylko Izraelici, ci, którzy należeli do Boga, których Bogiem był właśnie ten Bóg Jahwe. Ci, którzy służyli Bogu, w Niego wierzyli. Oni mogli tylko brać udział w służbie Bożej. A więc zostać Bożym dzieckiem przez oddanie swego życia Chrystusowi, przez wiarę w Niego, przez zaufanie Jemu. Wtedy staniesz się Bożym dzieckiem. Boże Słowo tak pięknie w pierwszym liście Piotra mówi nam i zachęca do tego, żebyśmy stali się Bożymi dziećmi, żebyśmy się stali tymi, którzy Boga chwalą. Mało tego, to Boże Słowo nazywa nas, wy jesteście narodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem nabytym, abyście rozgłaszali cnoty tego, który was powołał z ciemności do cudownej swojej światłości. Stań się Bożym dzieckiem, jeśli nim jeszcze nie jesteś. Oddaj Bogu swoje życie, abyś stał się Bożym ludem, królewskim kapłaństwem, aby służyć Bogu w Jego królestwie, w Bożym Królestwie, budować to królestwo. Dalej Boże Słowo mówi, oddaj siebie Bogu na służbę. Oddaj siebie Bogu do dyspozycji. A więc co mam oddać? List do Rzymian tak pięknie mówi nam w rozdziale 6 od 19 wersetu. Po ludzku mówię przez wzgląd na słabość waszego ciała. Jakby bowiem oddawaliście członki wasze na służbę nieczystości i nieprawości ku popełnianiu nieprawości, tak teraz oddawajcie członki wasze na służbę sprawiedliwości ku poświęceniu. Oddawajcie siebie Bogu. Swoje ręce, nogi, swoje zdolności, swój rozum, swoje usta. Oddawać Bogu, aby On mógł tym wszystkim właśnie dysponować, aby mógł używać nas dla swojej chwały, abyśmy mogli Bogu służyć właśnie w Bożym Królestwie. W drugim liście do Koryntian, w 5 rozdziale także Czytamy takie słowa od 14 i 15 werset. Bo miłość Chrystusowa ogarnia nas, którzy doszliśmy do tego przekonania, że jeden za wszystkich umarł, a zatem wszyscy umarli. A umarł za wszystkich, aby ci, którzy żyją, już nie dla siebie samych żyli, lecz dla tego, który za nich umarł i został wzbudzony. Oddać siebie Bogu, oddać swoje życie, oddać swoje członki temu, który umarł za ciebie na krzyżu. Przelał swoją krew, uratował cię od wiecznego potępienia, aby ten czas poświęcić już właśnie Bogu w budowaniu Bożego Królestwa. I po trzecie, służyć Bogu. Budować szczerze, z zapałem. W pierwszym liście do Koryntian mamy właśnie taką zachętę w trzecim rozdziale. Albowiem fundamentu innego nikt nie może założyć oprócz tego, który jest założony, a którym jest Jezus Chrystus. A czy ktoś na tym fundamencie wznosi budowę ze złota, srebra, drogich kamieni, z drzewa, siana, słomy, to wyjdzie na jaw w jego dziele. Dzień sądny bowiem to pokaże, gdyż w ogniu się objawi, a jakie jest dzieło każdego, wypróbuje ogień. Jeśli czyjeś dzieło zbudowane na tym fundamencie się ostoi, ten zapłatę odbierze. Jeśli czyjeś dzieło spłonie, ten szkodę poniesie, lecz on sam zbawiony będzie tak jednak, jak przez ogień. A więc służyć Bogu, budować szczerze, z zapałem, budować z tych materiałów, które są cenne dla Boga. Tutaj chodzi o nasze intencje. Tutaj chodzi o naszą szczerość, o nasz zapał, aby nie dawać Bogu byle co, nie służyć byle jak, ale z pełnym zapałem, ze szczerością. Kiedyś staniemy przed Bogiem i każdy z nas odbierze zapłatę lub też straci tą zapłatę. Każdego z nas życie, dzieło, służbę dla Pana w tym Bożym Królestwie Bóg oceni, osądzi. Z jakich materiałów budujemy? Jak Bogu służymy dzisiaj? Bóg wzywa Ciebie i mnie. Jesteśmy powołani do tego, aby budować Boże Królestwo. To jest cudowne, że Bóg nie używa do tego aniołów doskonałych, wspaniałych, ale właśnie Ciebie i mnie, ludzi niedoskonałych, słabych, ale gdy oddajemy się do dyspozycji Bogu, gdy pozwolimy, aby On nas przygotował do tego, wyposażył, gdy pozwolimy, aby Duch Święty popracował nad nami i uczynił nas zdolnymi do służby Bogu, to wtedy w tym Bożym Królestwie możemy Budować dobre dzieło dla Boga. To jest zachęta dla ciebie i dla mnie. Nie marnuj swojego życia, ale powierz je Bogu, bo warto. Chwała Bogu za Jego święte słowo, chwała Bogu za Zbawiciela Pana Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.